Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić dosyć proste i szybkie i tanie ukrycie tunelowe rabaty wzniesionej. Rabata wzniesiona, opowiadałem, na wysokość dwudziestu centymetrów, deska szerokość pięć centymetrów. To są takie o, deski, jak tutaj widzicie. Warto czasami zachować taki dłuższy kawałek niż metr dwadzieścia, bo robimy rabaty wzniesione. Ja robię na szerokość metr dwadzieścia, dlatego że mogę potem położyć spokojnie tę deskę na kantach te, tej rabaty, nie depcząc po rabacie mogę tutaj sadzić, pielić i wyrywać warzywa. Rabata była nawieziona jesienią kompostem, nie była przekopywana, więc metoda no dig i zanim postawię tutaj tę osłonę z geowłókniny, to dokończę sadzenie. Sadzę groszek, to jest groszek cukrowy, który uwielbiam. To jest groszek, który wysiałem, jak widzicie, w multipalecie. Dzięki temu szybciej wzrósł, szybciej, szybciej skiełkował i bezpieczniej. Żadne gołębie, bo mam gołębie grzywacze tutaj łażą i chętnie by zjadły te e, kiełkujące e, groszki. E, więc groszek już sadzę, jak widzicie, wyrośnięty, już się pojawiają wąsy czepne. To jest odmiana, która nie potrzebuje podpór. Ona wyrasta na wysokość siedemdziesięciu pięciu centymetrów, ma sztywne łodygi, nie pokłada się, nie potrzebuje podpierania, więc ja nie będę tutaj wkładał żadnych podpór, które będą trzymać groszek. Dosadzę groszek, dosadzę także trochę rzodkiewki. Rzodkiewki także z multipalety. Wysiana, stała w szklarni, przez trzy dni się hartowała, ale już jest do sadzenia, więc dosadzę także rzodkiewkę. Wysiewam po trzy cztery nasionka do jednej komórki multipalety i potem przesadzam do ziemi na grządkę. Tutaj pod deską, nie wiem, czy będzie widać, są buraki, także z multipalety. Po jednym kłębku, bo kłębek buraka to jest kilka nasion. Po jednym kłębku wrzucałem do multipalety i jak widzicie po trzy cztery buraczki, to mi nie przeszkadza, ja będę przerywał. Będę przerywał, będę wyjmował część buraków w miarę jak będą dorastać. Dalej jest cykoria liściowa, taka z czerwonymi liśćmi, uwielbiam, bo daje takie goryczki do sałatek. Kolej jest na por, dwa rządki pora. No i dla mnie nowość, bo po raz pierwszy będę w tym roku uprawiał, to na końcu to jest koper włoski fenkuł. E, uprawa jesienna jest taka pewniejsza w tym sensie, że nie wybijają w pędy kwiatostanowe, ale teraz szybka taka uprawa wiosenna, także najpierw były wsiane w multipaletach, potem przesadzone, jak widzicie, do doniczek P dziewięć i dzisiaj trafią do ziemi i potem to wszystko e, przykryję geowłókniną. Oczywiście najpierw podleję, a potem przykryję geowłókniną. To co? Dosadzam najpierw te brakujące rośliny.
Rzodkiewka z multipalety. Hmm, ciekawe doświadczenie. Naprawdę sprawdza się. Koper włoski, czyli fenkuł. Większość koperku sprzedawanego zimą pochodzi właśnie z fenkuła. Takie ładne zgrubienia, które można jeść na ciepło, na przykład z grilla, albo na surowo, drobno szatkowana suróweczka z fenkuła. Jesienna uprawa może się udać także w szklarniach, w tym sensie, że sadzicie w doniczkach i przenosicie na zimę do szklarni, wystawiacie na parapet okienny i macie własny koperek zimą. Po co okrywamy rabaty? Po co okrywamy zagony e, warzywne? Świetnie jest wytłumaczone tutaj na tym opakowaniu tej agrotkaniny. Chroni przed przymrozkami. Wiosenne, wczesne rozsady pod przykryte włókniną czy agrotkaniną są świetnie chronione przed przymrozkami, przed nocnym mrozem, który przychodzi. Dzisiaj w nocy było minus trzy, więc te świeże rośliny, które posadziłem, te sadzonki, które widzieliście, które wyszły ze szklarni, pomimo że były hartowane, przykryję agrotkaniną, żeby je chronić. Przed przygrzaniem, chronią przed słońcem, przed wiatrem. Pamiętacie, że to, co jest bardzo szkodliwe dla warzyw, to także wiatr. Dlatego budujemy wiatrochrony, żeby chroniły zagony przed wiatrem, bo wiatr jest bardzo szkodliwy. Przed insektami. Przed insektami. I to jest jedno z takich e, zadań e, agrotkaniny, jak też siatki, którą za chwilę pokażę, aby stworzyć barierę mechaniczną, żeby nie trzeba było stosować, bo nie stosujcie żadnych środków ochrony roślin, bo można stosować metody mechaniczne, naturalne ochrony przed mm, insektami. Ta agrotkanina wiosenna ma gramaturę dziewiętnaście gramów. Są gramatury trochę mniejsze, jeszcze są siedemnastogramowe. Bardzo cieniutka agrotkanina, którą będziemy kłaść na rabaty. Można je kłaść na płasko. Można zbudować taki tunel, który za chwilę pokażę. I na przykład rzodkiewki nie będą robaczywe, jeśli teraz przykryjemy po posadzeniu czy po wysianiu taką agrotkaniną. Latem z agrotkaniną jest troszeczkę większy kłopot, bo trzeba uważać na podlewanie. Mówiliśmy o tym w ostatnim odcinku o podlewaniu, o tym, jak należy podlewać zagony i rabaty, bo rok zapowiada się suchy i susza będzie, a pod taką agrotkaniną, kiedy rozepniemy ją na tych pałąkach, deszcz nie będzie dochodził. Na płasko tak, ale na rozpięte na pałąkach nie. Trzeba podlewać, trzeba zaglądać.
Latem stosuję trochę inną metodę. Zobaczcie, siatka na owady odpowiedniej szerokości, odpowiedniej długości i bardzo gęsta. Mam spokój z różnego rodzaju szkodnikami, które będą latem przed śmietką, przed mszycą, przed parchówką, przed, przed połyśnicą, przed stonką ziemniaczaną. Zagony bardzo często, jak zobaczycie filmy czy zdjęcia z Wielkiej Brytanii, są przykryte prawie cały sezon. Albo agrotkaniną, albo siatką, taką drobną przeciwko e, tym drobnym owadom, albo troszeczkę grubszą siatką, znaczy z większymi oczkami, na przykład przeciwko bielinkowi kapustnikowi, bo e, motyl nie będzie mógł usiąść na liściach kapusty, nie złoży jajek, nie wylęgną się te gąsienice i nie będą zżerały liści. To jest bariera mechaniczna, nie trzeba nic pryskać. Więc taka siatka latem. Jako materiału na konstrukcję tego tunelu, na te rusztowanie tunelu używam rurek P E X. To są rurki stosowane jako rurki wodociągowe do nabycia w każdym markecie budowlanej. To są cieniutkie rureczki, te mają szesnaście milimetrów, najtańsze, bardzo elastyczne, będą służyć przez wiele lat, które tnę na długość i tu uwaga, w zależności od tego, jaką macie szerokość rabaty. Jak to policzyć? Półokrąg, obwód półokręgu to jest pi razy r, więc trzy razy trzy przecinek czternaście razy połowa szerokości rabaty. U mnie ma metr dwadzieścia rabata, więc sześćdziesiąt centymetrów, zero przecinek sześć metra. trzy czternaście razy zero przecinek sześć to jest około jeden i dziewięć dziesiątych metra. Plus kawałek, żeby wbić z jednej strony, plus kawałek z drugiej strony, dwa metry, dwa metry dziesięć. Akurat będzie taka długość rurki na konstrukcję, którą wbijemy w ziemię i na tym rozepniemy agrotkaninę. Rozpinamy teraz konstrukcję e, tych rurek, czyli budujemy stelaż z tych rurek. Jest bardzo prosta sprawa. Wkładamy z jednej strony, wkładamy z drugiej strony i zobaczcie, już mamy pierwsze przęsło. Rabata nie jest wysoką skrzynią, jest na, wyniesiona na wysokość dwudziestu centymetrów. To bardzo nam ułatwia pracę przy budowie takich tuneli z agrotkaniny, jak też rozpinanie tych agrotkanin. A, a poza tym wyższa oznaczałaby większą potrzebę podlewania. A tak jest idealnie. Moja rabata ma długość trzy i pół metra. Pięć takich rurek na konstrukcję w zupełności wystarczy. pięć na trzy i pół metra.
Moja rabata wzniesiona ma metr dwadzieścia szerokości. Pamiętacie, to ta zalecana szerokość. No, długość jaką chcecie. Moja ma trzy i pół metra. Dzięki temu e, stosuję agrotkaninę o szerokości trzech metrów, trzech metrów dwudziestu centymetrów i długości pięciu metrów. To obejmuje nam całą rabatę e, i mam pewność, że jest przykryta dobrze i skutecznie będzie chroniła zarówno przed przymrozkami, jak też przed insektami. Niczego nie przybijam, nigdzie żadnego gwoździa, po prostu obejmuję, obwijam i przykładam deską, albo cegłą, albo kamieniem. Z przodu i z tyłu. I mam napiętą gołowłókninę. Pozostaje jeszcze tylko umocowanie boków. To można zrobić albo ziemią, albo kamieniem, albo deskami. I gotowe. Tunel z agrotkaniny już jest gotowy. Taka agrotkanina posłuży Wam sezon, dwa, góra trzy sezony. Chociaż w drugim roku już robią się dziury. To już nie jest to, ale, ale służy, ale służy jak najbardziej. Tutaj przedarła mi się ta agrotkanina po bokach, dlatego zastosowałem trochę inną metodę przykrycia. Nie na łukach, a powbijałem paliki, przy, o, ob, przykryłem to doniczkami odwróconymi do góry dnem i na to położyłem agrotkaninę. Można także agrotkaninę kłaść na płask. Nie ma najmniejszego problemu. Tutaj mam wysiany marchew, pietruszkę i pasternak i agrotkanina jest położona na płask. Może być położona z większym luzem, żeby rosła na przykład na sałatach. Tutaj nie potrzebuję większego luzu, mam <laughs> wąską agrotkaninę. Resztki wykorzystuję jak najbardziej, więc jest po prostu no, dosyć mocno napięta. I chodźcie, zobaczycie już na sam koniec. Murarki się obudziły, ale ruch, ale ruch, to te pszczoły pożyteczne. A propos murarek i wszelkiego rodzaju owadów, pamiętajcie, że one też potrzebują wody, też potrzebują pić. Zróbcie proste poidełko. Podstawka od doniczki, trochę kamieni i woda. Nic więcej nie trzeba im.
Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem, że pokazałem w prosty sposób, jak można zrobić tunel z agrotkaniny bez przybijania gwoździami, bez wiercenia, bez kręcenia. Prosty, szybki do odsłonięcia, szybki do założenia, szybki do zdjęcia. E, słuchajcie naszych podcastów, co czwartek Naturalnie o ogrodach, podcasty z Katarzyną Bellingham. Szukajcie nas na wszystkich kanałach podcastowych, na YouTubie. Lajkujcie, dawajcie lajki, pytajcie w komentarzach. Bardzo cieszymy się z Waszych informacji. Tyle. Dziękuję na dziś.